Posłuchaj, co Jezus mówi dziś do ciebie. To dawne minęło. Patrz na to, co ja w tobie teraz tworzę. Ta nowość jest piękna, bo jest przesiąknięta Bożą łaską, a nie ludzkim wysiłkiem i staraniem. Niezwykłym przykładem takiej przemiany jest święty Kamil de Lellis. W młodości był hazardzistą, człowiekiem krewkim, z trudnym charakterem i raną na nodze, która wydawała się wyrokiem. Jego stare życie było ruiną. Jednak pod wpływem łaski stał się nowym stworzeniem. Ten dawny awanturnik założył zakon zajmujący się chorymi, stał się patronem szpitali. Jego życie stało się piękne nie dlatego, że zapomniał o przeszłości, ale dlatego, że pozwolił Bogu zbudować na tych ruinach coś zupełnie nowego. Dlatego i ty nie bój się puścić tego, co było w zeszłym roku, czy jeszcze dawniej. Nie wracaj myślami do tego, co cię bolało, zawstydzało czy hamowało. Pozostajesz w Chrystusie, a to oznacza, że rodzi się w tobie coś nowego. Przyjmij to piękno, które Bóg w tobie składa i idź w ten rok jako człowiek wolny. Dziękuję za waszą obecność. Niech świadomość bycia nowym stworzeniem towarzyszy wam przez cały dzisiejszy dzień. To, co stare, nie ma już nad nami władzy. I przy okazji z całego serca dziękuję wam za wszelkie przejawy życzliwości, piękne życzenia, polubienia filmów, komentowanie i udostępnianie ich. Ostatnio kanał jest w pewnych tarapatach. Mam nadzieję, że to przejściowe. Dlatego tym bardziej szczególnie dziękuję za wszelki rodzaj wsparcia, również tego poprzez wpłaty. Polecam się dalej waszej życzliwości, to bardzo ważne. Miejmy nadzieję, że ten kanał przetrwa trudne chwile i będzie mógł dalej działać. Dobrego dnia dla was.